No, za mną stoi PRESK przygotowany do zrzutu. Już u jednego bosmana zapłaciłem trzysta. No, drugi bosman też mi wystawił rachunek. Jeszcze nie wiem, ile jaka kwota. I idę tutaj do recepcji. No i opłacę tę tą opłatę. No i chciałbym wreszcie nim ruszyć bardzo.
Holowanie ciągnikiem tutaj jest tutaj sto trzydzieści pięć złotych.
No, pani w recepcji um, miała pewne problemy. I w końcu powiedziałem, że po wodowaniu przyjdę zapłacić, przecież nie będę w recepcji siedział pół godziny, kiedy ten wspaniały, cudowny jacht jest właśnie puszczany na wodę. O. O. Nie wiem tak naprawdę, ile ta usługa będzie kosztowała. No.
Mocno, mocno. Do ciebie, tak.
O.
Jeszcze do ciebie, do ciebie, do ciebie, do ciebie. Mocno, mocno, mocno do mnie, do mnie jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Tak.
I też pod
I tu może być, żebyśmy tego nie ciągnęli, może być trochę wyżej. Nad te sznurki. O tak, o właśnie. I tutaj pod wantą i do pierwszego haka, tak? No jest dobrze, jest dobrze. Już zapinamy do, do, do haka.
prawą burtę, proszę. Ale pokład brudny. Proszę pana, co, co to?
Weźmie pan drabinę, musimy poprawić.
Tak.
Na, na masło napierę.
Nie. Delikatnie dotyka, ale nie napiera.
Cumę dziobową, proszę.
Tak jest.
Albo trzymaj rufową.
O, rufo.
Armator, zapamiętaj, w którym miejscu są pasy, nie?
Zaznaczę flamastrem.
Tam zawsze można narysować jakiś
Trzymamy tak jak trzymamy, nic nie robimy.
Tak.
Trzymamy rufę, jeszcze trzymamy. Dobra, luzujemy dziób, y, rufę, a dziób ciągniemy. Luzujemy rufę.
Odbiera.
Spokojnie, spokojnie. Nie ciągnij pan tak mocno.
Tutaj, uwaga. Aha.
Jeszcze obrotę.
Ja wiem, tylko chodzi o co innego, żeby masz kurde trochę.
No.
Napiera, nie?
O.
No daleko do rufy.
I właśnie rufa powinna iść jeszcze wyżej, wtedy on by odszedł do wody. Się zastanawiam, czy nie potrafi. Żeby on nam tam nie wyskoczył.
Jedziemy.
Dobra, tam trochę wody jeszcze nie ciągniemy, nie ciągniemy.
Mister Błażej. Kurde tam.
No, okej. Tak ma zostać. Niech pan patrzy do góry,
Dobrze, patrzę. Jest dobrze.
żebyśmy nie tym lampą nam nie, nie zaszkodzili.
Tak, tak. Już dobrze, już jest luz.
Rufa do mnie, rufa do mnie. O tak, i tak musi zostać. Trzymamy tu. Dobra, dobra, tylko chodzi o to też, żebyśmy za bardzo...
Nie, już jest dobrze.
Ta lampa, słuchajcie, zobaczcie do góry, ta lampa jest zagrożona, ona się nie może nam za bardzo przebujać.
Tak. A no, no, rzeczywiście. No.
Ja trochę go jednak wyluzuję,
Tak, tak.
bo jak wejdziecie, to bujnie łódką.
I tam antena jeszcze, nie? Na górze. O tak.
Najwyżej ją trochę, dobra, teraz ją przyciągnijcie sobie tu. Ile ona nie była na wodzie?
Rok. W zeszłym roku jeszcze pływała. A ona była niedawno wyjęta chyba. Yy...
Nie powinno być źle, no ale popatrzcie sobie teraz.
Są jeszcze zdjęcia. Chyba pan jest na zdjęciach.
Co?
<laughs> Chyba pan jest na zdjęciach przy wyciąganiu.
Tak?
Zaraz pokażę. No. Oj, do mycia.
Ja idę zobaczyć, czy nie tonie.
Dobrze.
No.
No, zaraz zobaczymy.
Tak lepiej, lepiej.
Pierwsze odpalenie w wodzie.
Tam nie ma gdzieś jakiegoś zaworu do wody?
A, jest, jest, jest. Dobra. Kurde, teraz to przypomniałem. Przypomniałem sobie, jest tu zawór, jest zamknięty, zobacz.
A,
Ten tutaj z boku. Tak. Dobra. Spróbować jeszcze raz?
tak.
Coś się zmienia? Jest woda.
O. Jak pyrka?
No ładnie pluje tam.
Tak? Poczekaj, pokaż. O, ładnie. Ale syf wylatuje, co? <laughs>
Przygazuj go trochę. Na luzie, na luzie.
No, no, no.
Bo muszę go
Tak, tak.
Ciśnij guzik.
Za duża moc. Te siedemnaście koni go rozerwie. <laughs>
Ty ten guzik się nie wciska?
Dobra, puszczę cię. Fajnie perkoce.
No nie chcę kliknąć, no.
Ruszaj dobrze. Ona może zastała trochę.
Może W D czterdzieści psiknąć, co?
Albo coś wyższego.
Pewnie jest. Mam smar silnikowy.
Udało się.
Aha. A, to nie trzeba psiknąć? Nie. No dobrze.
No to
Przydasz się. Dobrze. Uśmiech.
wyłącz, bo klysza pęknie.
Dobrze. To jest właśnie ta chwila, na którą czekałem. Ładny ster. Dobrze? Ja jestem gotowy. Dobrze, mam się nie bawić telefonem, nie bawię się. Tutaj. Najpiękniejszy jacht. PRESK. Tą tekę też można psikać? Tak.
Jest oko.
No to dobrze.
Chyba jej nie za...
No już z Edwardem praktycznie skończyliśmy. Łódź wygląda jak nowa. Chociaż Edward mówi, że wygląda lepiej niż nowa i ona nigdy taka czysta nie była.
Żeby nie nazwa, to byśmy nie poznali.
Tak. On po prostu mnie zmusił, bo dla mnie to moglibyśmy płynąć brudasem, ale on najpierw kazał mi zadokować, przynieść środki czystości. No i po prostu tak mi powiedział cicho, że no on brudasem chyba nie płynie, nie popłynie. <laughs> No. Także wszystko jest gotowe.
Ahoj! I co, będzie coś z tego? No, już wszystko skończone. Wszystko już przetestowane. Nawet był właściciel z synem. Zobacz, jak tam poszło. Dostałem mnóstwo książek. No, no i jutro wypływamy. A tu są jeszcze podręczniki.